Wzlećmy. Halina Bronikowska-Smolarska. Zwyciężyć trzeba złud, hufiec skrzydlaty, cienie potęgi i szczęścia i sławy. Odrzucić trzeba wszystkie ziemi kwiaty i ten upojny najbardziej kwiat krwawy. Pragnienia nasze to więzy i pęta spłoną, im duch nasz zapłonie goręcej. Przestrzeń nas woła, myślą nieobjętą wzlećmy, a może nie wrócimy więcej. Wzlećmy, a spadnie wszystko, co nas wiąże, objęte tęsknot najwyższą pożogą. Duszy przypomnij, w nieskończoność dążę, a sercu rozkaż, nie czekaj nikogo. Gdy już o niczem nie powiesz, to moje, prócz ty, mój duchu, i ty, mój Boże. Szeroko jasne rozchylisz podwoje, domem ci będzie gwiaździste przestworze. A kiedy zda się, utracisz już wszystko, zgasi tę jeszcze myśl twoją o niebie. Wtedy proś śmiało, daj mi podejść blisko, Panie, bo nie mam już nic oprócz Ciebie.